Zainwestuj w akcje spółki Do Rzeczy S A.
Idziemy na giełdę, żeby budować jeszcze mocniejsze, jeszcze bardziej niezależne medium.
Zainwestuj w akcje spółki Do Rzeczy S A.
Koniec nadchodzi blisko, bo tak bym powiedział, bo jak zabiorą nam możliwość mówienia w internecie, to jest po nas i to tak finalnie i możemy wtedy tylko na ulicę wyjść albo <laughs> umówić, udawać, że, że mamy jakiekolwiek znaczenie. Tak, cenzura jedzie pełną gębą, akta trzy, można powiedzieć nawet, że po prostu ostateczne rozwiązanie kwestii wolności słowa w Europie, ale i w Polsce przede wszystkim. Dzisiaj o tym, dzisiaj o tym od ludzi, którzy jednak walczą, bo większość klika, a niektórzy walczą o to, walczą o życie nienarodzone, ale i walczą również o to, żeby mówić o tym, bo jeśli oni nie będą mówić, to będzie można robić wszystko. Krzysztof Kasprzak, Fundacja Życie i Rodzina jest moim gościem w połączeniu internetowym. Krzysztof jako reprezentant Fundacji Życie i Rodzina był na miejscu, widział to wszystko, więc dzisiaj o tym. Witam cię serdecznie, dzień dobry.
Witaj Piotrze, witam widzów.
Zanim jak przejdziemy do konkretów, chciałem tylko podziękować, że jesteście. Zapraszam do tego, by wspierać, żeby subskrybować, lajkować, udostępniać, komentować i podawać dalej ten materiał, bo on jest bardzo ważny. I zachęcam również do tego, byście wspierali nasze dział- naszą działalność dziennikarską. Można postawić tam kawę, a jeśli nie kawę, to można również wesprzeć nas w innym, w inny sposób. W opisie materiału jest, jak można to zrobić. Z góry dziękuję. Proszę, może zacznijmy od tego, bo ludzie nie wiedzą, nie mają, nie zdają sobie sprawy z tego, czym jest potocznie nazywana ustawa Gawkowskiego, więc jakbym cię mógł poprosić o wyjaśnienie, na czym to wszystko ma polegać i jak to ma wszystko wyglądać w zakresie chociażby wolności słowa.
Tak, to jest druk sejmowy numer tysiąc siedemset pięćdziesiąt siedem, to żeby sobie Państwo mogli też odnaleźć, jak będą chcieli się bardziej głębić w te wszystkie tam przepisy, bo to jest całkiem obszerny dokument z uzasadnieniem. I to taka pierwsza informacja, że to jest dostosowanie prawa polskiego do norm Unii Europejskiej, Digital Service Act, to żeby nie było zdziwienia, że te prądy i to wszystko to jest wymysł europejski. I oczywiście my tutaj musimy się dostosować, tak? Na tym wysłuchaniu publicznym, na którym ja byłem, to nawet właśnie padały takie słowa, że wstyd, bo już tam dwa lata tego nie przyjęliśmy. No to jak tam ktoś się chce z tego tytułu wstydzić, no to niech się wstydzi. Natomiast Co w tym dokumencie takiego jest, co powinno Państwa bardzo <laughs> głęboko wystraszyć i tutaj naprawdę nie ma żartów, bo oczywiście ten dokument o dziwo zawiera nawet kilka sensownych postulatów, jak na przykład to, żeby była możliwość odwoływania się w przypadku banów do, na jakichś tam serwisach do polskiej administracji, albo na przykład taki postulat, który bardzo się tam pojawia, ochrony praw intelektualnych i własności jakichś tam autorów, muzyków i tak dalej, i tak dalej. To też jest jakby taki komponent, który ma jakiś sens w tej ustawie, ale to oczywiście, jak Państwu zaraz pokażę albo powiem, to jest tak naprawdę tylko albo zasłona medialna, albo po prostu celowe sklejenie jakichś postulatów słusznych z rzeczami niesłusznymi. Natomiast co tam jest takiego najstraszniejszego i co naprawdę powinno przerazić, to to, że ma powstać urząd, organ, który będzie decydował o tym, jakie treści będą mogły być obecne w internecie. I tutaj nie ma żartów, dlatego że taki organ ma być wyłoniony dla, dla takich podmiotów tradycyjnych typu strony informacyjne, to będzie przy Urzędzie Komunikacji Elektronicznej, natomiast dla platform wideo, czyli na przykład dla takiej platformy, na której jesteśmy, to tutaj Krajowa Rada Telefonii i Telewizji. I będzie sobie taki podmiot, do którego będzie można składać skargi. Zaraz o tym, kto będzie mógł skarżyć i jak skarżyć, to powiem więcej. I ten podmiot w trybie decyzji administracyjnej będzie mógł wydać decyzję o zablokowaniu danej strony. I od tej decyzji będziemy mieli prawo odwołania się do sądu, czyli pokazuje, jak jest zaburzona logika. Teraz, żeby dostać jakąś sankcję poważną, no to trzeba mieć wyrok sądowy, tak? Skazują nas na grzywnę, na więzienie, na areszt, na, zamykają nam, odbierają nam majątek, rekwirują nam coś tam, coś tam, tak? No to musi być wyrok sądowy. Tymczasem to założenie jest takie, że jest sobie jakiś organ, do tego organu składa, składa ktoś skargę i, ma, i skarga ma być rozpatrywana. Dostajemy informację, że taka skarga wpłynęła, od dwóch do siedmiu dni jest czas na reakcję, organ wydaje decyzję i ta decyzja jest wiążąca i potem my się możemy odwoływać do sądu, zaskarżać tą, ale de facto już będziemy mieli stronę zablokowaną, tak? Stronę czy taki program jak tutaj będziemy mieli zablokowany, bo na przykład powiemy jakąś treść, która się komuś nie spodoba. Czyli de facto wchodzimy w sytuację, w której bez wyroku sądowego będzie można zamknąć każdą stronę internetową, każdy serwis, każdy program na YouTubie, czy na BanBayu, czy, czy tutaj tak jak mamy, tak? Wszędzie można, będzie można taki program skasować w bardzo relatywnie krótkim czasie, no bo dwa do siedmiu dni czas na reakcję to jest naprawdę niewielki czas, jeżeli ktoś miał jakiekolwiek doświadczenie z sytuacją sporu prawnego, czy jakiegoś, to, to wie, że To jest bardzo krótki czas, tak, żeby tak szybko zareagować. Więc to jest jakby pierwsza rzecz, która jest w tej ustawie, ale to nie jest też jakby najgorsza rzecz, dlatego że ja przeczytam może artykuł jedenasty, paragraf A jeden, żeby Państwu uświadomić, co nas czeka. Czyli ten paragraf mówi o tym, kto będzie mógł zgłosić niepożądane treści do tego urzędu. A więc będzie to prokurator, policja, organy Krajowej Administracji Skarbowej lub zaufany podmiot sygnalizujący. I teraz chciałem o tym podmiocie sygnalizującym powiedzieć, bo to jest bardzo ciekawe, bo zobaczcie Państwo, że jeżeli mamy system prawa, no to możemy być postawieni w stan oskarżenia za jakieś tam przestępstwa, zasadniczo no, przez organy do tego powołane, tak, czyli przez policję, prokuraturę, inne instytucje, jeżeli mamy jakieś tam przestępstwo skarbowe, no to Urząd Skarbowy, tak, czy instytucje, które są bezpośrednio w porządku prawnym opisane, wynikają z konstytucji, natomiast tutaj wprowadza się instytucję podmiotu sygnalizującego, który może wnieść taką skargę i wobec nas wyegzekwować daleko idące konsekwencje w postaci na przykład blokady strony internetowej, tak? Wyobraźmy sobie sklep internetowy jakiś, który jest nagle blokowany, bo, jakieś, bo sprzedaje niewłaściwe książki, tak? I osoby, które utrzymują się z tego, mają, mają de facto z dnia na dzień tracą pracę, tak? I kto może być podmiotem sygnalizującym? No na przykład taki demagog, który już podobno przebiera nogami, bo jest cała procedura certyfikująca, gdzie będą zgłaszane organizacje i te organizacje będą podmiotem sygnalizującym, one będą mogły składać skargi do tego podmiotu i będą mogły nam blokować strony. Więc jeżeli ta ustawa przejdzie, to, to, nie, to już nie będzie wyglądało tak, że tam jakiś demagog czy ktoś będzie, będzie określał, będzie nam tam pisał, że piszemy fałsz, chociaż nie piszemy fałszu, będzie nas tam pomawiały różne, różne takie typu organizacje, jak właśnie demagog, czy ktoś tam o to, że jesteśmy chińskimi, kosmicznymi, eskimoskimi, ruskimi agentami, ale de facto będzie pisał do takiego organu jako instytucja, jako sygnalista, jako instytucja sygnalizująca, certyfikowana. Jego donos będzie traktowany bardzo poważnie. Pewnie w większości przypadków będzie się to kończyło zamknięciem strony. Więc taka niewinna, prosta ustawa, gdzie tam mnóstwo rzeczy jest pozapisywanych, a tak daleko idące konsekwencje niesie dla użytkowników internetu.
Oglądając fragmenty tego, tego przesłuchania publicznego, jeśli chodzi o tę ustawę, to co mną wstrząsnęło, występowanie, występ Kai Godek, która powiedziała słusznie, że dlaczego przychodzą też obce, to znaczy grupy z innego kraju. Nie rozumiem tego, również dzielę tą wątpliwość Kai Godek, która powiedziała, jeśli ktoś na przykład z Ukrainy, jakaś organizacja ukraińska działająca na terenie Polski Dlaczego ma prawo w procedowaniu polskiego prawa? My nie mamy takiego prawa, jadąc do Kijowa, do, na Ukrainę, byśmy partycypowali. Nawet nie chcę mieć takiego prawa, bo uważam, że to należy się tylko i wyłącznie obywatelom Rzeczypospolitej Polskiej w Polsce, a ukraińskim na Ukrainie. Jak to wyglądało? O co chodziło tak naprawdę?
Ja powiem więcej, panie redaktorze, Piotrze, powiem więcej, bo ja sprawdziłem, my mamy w Polsce około setki organizacji reprezentujących jakieś mniejszości. Nie wszystkie te organizacje to są jakby mniejszości, reprezentujące mniejszości, które te uznawane są u nas, bo my mamy określony katalog mniejszości, ale mamy na przykład Towarzystwo Polsko-Czeskie, mamy jakieś tam Towarzystwo Finów, mamy towarzystwo jakieś tam biznesowe holenderskie, mamy szereg organizacji, blisko sto, blisko sto organizacji. I z bliżej nieznanych mi przyczyn tylko dwa, dwa przedstawicielstwa, przedstawiciele dwóch, dwóch narodów, czyli narodu żydowskiego i narodu ukraińskiego, pofatygowali się, żeby w ogóle zgłosić się do procedowania tej ustawy. I powiem szczerze, no gdyby ta ustawa w jakikolwiek sposób dotykała mniejszości, tematyki mniejszości, to może bym jeszcze jakoś tam przymknął oko i rozumiał, że, że, że te, te organizacje się zgłosiły, żeby być jakimś głosem, ale ta ustawa de facto dotyczy tylko i wyłącznie spraw polskich, dotyczy cenzury w polskim internecie, tak, w polskiej infosferze i te organizacje nie zgłosiły się, żeby bronić Polaków, no nie no, dajcie Polakom swobodę, swobodę wypowiadania się, my jesteśmy tutaj mniejszością, jesteśmy gościem, ale tutaj się ujmujemy za Polakami, ujmujemy się za porządkiem prawnym. Nie, one się zgłosiły z postulatem, no wiecie co, przykręćcie jeszcze trochę śrubę, tak? Bo w ogóle tam jest też w tej ustawie, nie ma jasnego, jasno określonego katalogu, co to są te przestępstwa, za które będzie można strony zamknąć, tak? Więc no te organizacje się zgłosiły do tego, żeby na przykład ksenofobię, antysemityzm ten rzekomy oraz dezinformację rosyjską, putinowską i wpisywać do tej ustawy, tak? No konia z rzędu, z rzędem temu, kto powie, co to jest ta słynna dezinformacja rosyjska, tak? I dlaczego tylko rosyjską dezinformację mielibyśmy wpisywać, a na przykład niemieckie dezinformacje już nie. I te organizacje się zgłosiły po to, żeby przepchnąć swoje jakieś rozwiązania, podobnie jak zgłosiły się organizacje L G B T-owskie, które domagały się i domagają się nadal wprowadzenia tutaj różnych katalogów z mowy nienawiści, tam dyskryminacji ze względu na pięćset sześćdziesiąt płci, czyli ich tam jest i, i tych wszystkich, tak. W mojej ocenie jakby te słuszne postulaty, które pojawiły się ze strony jakichś tam artystów, publicystów, działaczy takich właśnie artych, no w dużej mierze zostały obarczone tą całą wojną ideologiczną wywołaną przez lewicową stronę i jakiś postulat ochrony własności intelektualnej no, został też sklejony i skompromitowany z tymi wszystkimi prawami L G B T. To tak na marginesie mówię. Ale tak, oczywiście skandaliczna jest sytuacja, w której przedstawiciele dwóch narodów, tak, no bo jak powiedziałem, organizacji jest blisko sto, jakoś pozostałe dziewięćdziesiąt osiem <laughs> organizacji nie, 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 nie fatygowało się na to i szanuje polski porządek prawny i, i naprawdę są organizacje, które, które tutaj odgrywają jakąś rolę, a się nie mieszają. Natomiast no, mamy przedstawicieli dwóch narodów, narodu żydowskiego i ukraińskiego, którzy postanowili mieszać się w porządek prawny. Ja w ogóle nie rozumiem, na jakiej zasadzie te osoby zostały dopuszczone w ogóle do procedowania tej ustawy, no bo one nie zgłosiły, bo to nie o to chodzi, że zgłosił się jakiś Ukrainiec czy jakiś Żyd na, na tego, nie. Te organizacje jasno napisały, że zgłaszają się jako organizacje mniejszości, tak? No nie macie prawa tutaj stanowić porządku prawnego, nie, nie macie praw wyborczych jako mniejszość, tak? Nie możecie, więc nie możecie uczestniczyć w kształtowaniu polskiego porządku prawnego. Koniec tematu. Więc bardzo dobrze, że Kaja tutaj tą kwestię wyciągnęła, naświetliła. Notabene my mamy taką, takie przeświadczenie, bo jak zaczęliśmy o tym pisać i zaczęliśmy nagłaśniać, to tak się stało, że ci działacze ukraińscy, jeżeli byli na sali, to się nawet nie odezwali, natomiast działacze, Ukrai- działacze żydowscy, którzy się wypowiadali, no to oni w ogóle nie poruszyli tematu tego słynnego antysemityzmu, wyssanego z mlekiem matki, jak wiemy, tylko zasadniczo skoncentrowali się na obronie praw sławetnego, przecież tak rzekomo strasznie prześladowanego L G B T. Jeszcze powiem, powiem Piotrze, powiem widzom, że tutaj też ogromne znaczenie mają pieniądze, to trzeba jasno powiedzieć. I jeżeli to sobie skleimy z ostatnimi informacjami o aferze U S A I D-u, czyli o obcięciu finansowania ze strony amerykańskiego rządu, to ja też chciałem tutaj przytoczyć pewien paragraf, który jest w tej ustawie. Bezpośrednio go przeczytam. Zaufane podmioty sygnalizujące mogą otrzymywać dotację celową z budżetu państwa, z części której dysponentem jest prezes właśnie Urzędu Komunikacji Elektronicznej. Więc uczestnictwo tych różnych podmiotów jest też realizacją własnego interesu, no bo przecież jeżeli wprowadzimy katalog mowy nienawiści w postaci właśnie tego sławetnego antysemityzmu, no to kto lepiej będzie się na tym znał niż sławetne organizacje żydowskie, tak? No kto lepiej nam będzie tłumaczył tę zwaną, tą, tą propagandę putinowską, jeżeli nie dezinformację, jeżeli nie organizacje ukraińskie. No i przecież ci, te, te wszystkie organizacje nie będą robić tego za darmo, po to jest ten zapis w ustawie, że będą dostawać do cela, do, dotację celową, tak? Więc to, żebyśmy mieli tego świadomość, że Ustawa jest tak skonstruowana, że na, za, za nasze własne polskie pieniądze e, wprowadzimy sobie cenzurę w internecie, tak? Czyli ja, ty, Piotrze, składamy się na to, żeby sobie jakaś tam organizacja Demagog, Czulent, czy ktoś tam inny, kto tam się do tego zgłosi, została organizacją sygnalizującą i, i, i skarżyła nas do jakiejś do instytucji, blokowała nam strony internetowe. Do tego to doszło, właśnie do takich paradoksów i rozwiązań my doszliśmy i dlatego ta ustawa jest tak niebezpieczna.
Czyli komuna wróć. No tak jak słucham ciebie dokładnie, jak to miałoby być rozwiązane, no to przypomina mi się, że yy, tylko szkoda, że jeszcze główną siedzibą tego wszystkiego nie będzie ulica Mysia, tak jak to było w komunie, na której była właśnie, yy, było biuro, że tak powiem, właśnie cenzury w P R L-u. No dobrze, jaka jest szansa, że to przejdzie? Jaki, jakie były reakcje na sali tych, którzy będą za to odpowiedzialni? I czy w ogóle większość posłów jest świadoma tego, co się dzieje w tej materii?
Widzieliśmy mobilizację po stronie tutaj części posłów prawicowych i oni wzywali na, na to wysłuchanie publiczne. Widzieliśmy też, że prezydent Nawrocki wzywał do, na to posłuch- wysłuchanie publiczne. Co mnie martwi, to to, że naprawdę na tym wysłuchaniu publicznym, pomimo tego, że najmocniejsze wystąpienia powiedziała strona prawicowa, strona wolnościowa, to jednak byliśmy w ogromnej mniejszości, tak? To trzeba jasno powiedzieć, bo większość podmiotów, które się zgłosiły na te konsultacje społeczne, no to były podmioty, które się opowiadały za tym rozwiązaniem prawnym, tak? Tam oczywiście niektóre niuansowały, że to zasadniczo to trzeba troszkę coś tu tam zmienić, ale zasadniczo to wprowadźmy. Tylko no wiemy, jak to działa. Jeżeli otworzymy trochę drzwi, no to za chwilę następnym rozwiązaniem te drzwi będą otwarte jeszcze szerzej, tak? Więc ona jest oczywiście do wyrzucenia w całości. Mamy nadzieję, że znajdzie się większość parlamentarna, która, która tej, tego gniota nie przyjmie, ten gniot odrzuci, tak? Tutaj szczególnie liczymy na, na młode osoby, które korzystają z internetu, tak, bo to wasze treści będą blokowane, tak? Jeżeli nie, no to oczywiście będzie trzeba apelować do, do prezydenta Nawrockiego, żeby tego bubla prawnego, to barachło po prostu blokował, banował, wyrzucał do kosza, nawet nie odsyłał do Trybunału Konstytucyjnego, tak jak to lubił robić poprzedni prezydent, tam dzieląc włos na czworo i ewidentnie szkodliwe ustawy odsyłał do Trybunału Konstytucyjnego, który, jak wiemy, jest teraz kwestionowany i sparaliżowany. Nie, no liczymy na to, że Nawrocki będzie, będzie to, to wetował, ale to jest naprawdę ostateczna linia obrony. Trzeba wyrzucić tę ustawę wcześniej, tak? Trzeba tutaj naprawdę naciskać na posłów. I tych posłów też nie było zdecydowanie wiele, tak? To, to też, żeby było jasne, po tej stronie prawicowej było kilku posłów, którzy przyszło i się tym tematem zainteresowało. To też, to też smuci, tak? Bo to jest naprawdę ogromne zagrożenie i biorąc pod uwagę listę organizacji, które się zgłosiły do bycia tymi podmiotami sygnalizującymi, które tam przebierają rączkami, nóżkami do, do wdrażania tego, no to wprowadzenie tego oznacza w krótkim czasie banowanie kanałów i, i przekazu prawicowego z infosfery i wtedy będzie dopiero problem, tak? Bo, bo jak tobie, Piotrze, zamknął kanał, no to nawet nie będziesz miał gdzie o tym powiedzieć, no bo gdzie o tym powiesz, tak? I to jest problem, więc naprawdę jest potrzebna, potrzebna mobilizacja, żeby to, żeby to odrzucić, tak? To wysłuchanie publiczne na pewno dało do myślenia rządzącym. Jest w ogóle taka ciekawa historia, bo to wysłuchanie publiczne miało się nie odbyć. Jeden poseł nie dotarł, drugi się pomylił w głosowaniu i dlatego do tego wysłuchania publicznego doszło w ogóle, Piotrze, to też żebyś miał świadomość, że nikomu na rękę to wysłuchanie publiczne nie było. Muszę też powiedzieć, że no, tak jak mam doświadczenia innych wysłuchań publicznych, chociażby tego aborcyjnego, gdzie mieliśmy wywłączane mikrofony, gdzie byliśmy tutaj sekowani, gdzie na przykład zabroniono nam wnosić materiałów naszych, no to tak to wysłuchanie publiczne naprawdę było tak zorganizowane, że, ta, że można było mówić rzeczy nie w taki sposób nie niepokojony, tak? Komunikat do rządzących został wysłany. Jeżeli chcą się konfrontować z użytkownikami infosfery, internetu, Twittera, mediów, social mediów, TikToka i tak dalej, no to, no to jeżeli to niech się konfrontują, tak? W mojej ocenie, i to mnie akurat cieszy, centrolewica, czy tam już to chyba nawet nie jest centrolewica, tylko skrajna lewica, może tylko na tym stracić, tak? Tutaj nie ma co zyskać. Fakt, że do tego, na to wysłuchanie oprócz organizacji L G B T-owsko-ideologiczno jakiś tam zgłosiły się tylko podmioty reprezentujące jakieś tam lobby określonych autorów czy twórców, no pokazuje, że nie ma też takiego poparcia w takim, takiego zwykłego człowieka w tym, dla tego projektu, tak? Więc to też powinno być ostrzeżenie dla, dla rządzących, że będziecie w tym grzebać, znowu stracicie.
No mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. No po prostu nie wyobrażam sobie, wiesz, takiej sytuacji, w której zamyka internet. A może po tej terapii szokowej potrzebujemy, znaczy nie my, nie ty, nie ja, tylko większość y, internautów, którzy myślą, że e, co wy tam gadacie ci na prawej stronie. Nie, nie jest tak źle, można mówić co się chce, Polska to wolność słowa, bla, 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 bla. Więc może potrzebujemy terapii szokowej, co o tym sądzisz?
Znaczy, z jednej strony być może tak, ale z drugiej strony ja uważam, że jakby spustoszenie komunizmem, tak, mamy do tej pory i tak jak ja na przykład obserwuję tą sławetną sektę Silnych Razem, tak, i tą całą, ten cały małpiarski elektorat Platformy, ten taki najbardziej skrajny, patologiczny, radykalny, no to to są osoby, które w ten czy w inny sposób w dużej mierze jakoś tam w tym P R L-u się świeniły, koegzystowały i miały tutaj jakieś zasługi i zostały tam zdemoralizowane. Zasługi w sensie dla poprzedniego ustroju zostały zdemoralizowane, a teraz nagle stają się głównymi demokratami, głównymi obrońcami wolności słowa i inne tego typu dyrdymały, tak dyktowane pod dyktando Unii Europejskiej. Więc nie wiem, czy, czy kolejna, kolejne, kolejny zamordyzm, jakieś ograniczenia Polsce wyjdą na dobre, tak? Więc tutaj się obawiam. Pytanie to też zawsze jest, i to widać przy okazji innych progresywnych zmian, które, które zostały dokonane w naszym społeczeństwie, że czasem jest bardzo, bardzo trudno przywrócić pewien, pewien porządek, który jest. No, udało się bardzo wiele zrobić w temacie aborcyjnym, tak? I, i, i udało się zmienić wyrok Trybunału, udało się, żeby wyszedł ten wyrok Trybunału Konstytucyjnego, ale na przykład nie dokończono problemu organizacji aborcyjnych i widzimy, że one znów jakby próbują rozszczelniać polskie prawo, znów polskie dzieci giną, znów mamy sytuację takie jak w Oleśnicy, tak? Więc brak, znaczy przyzwolenie w ogóle na jakieś zło, na działanie lewej strony, na to, że oni wprowadzają swoje konkretne rozwiązania prawne, wprowadzają de facto chaos prawny, bo to też trzeba powiedzieć, że to wszystko, co jest bez, to jest bezprawie. Ja o tym mówiłem, w naszym porządku cywilizacyjnym jest jakby taka formuła i to jakby to, to jest coś, co ukształtowało naszą cywilizację, że winę trzeba dowieść, a nie się udowadnia niewinność. W sytuacji, w której udowad- trzeba udowadniać niewinność, to jest właśnie wstęp do, do totalitaryzmu, kiedy ty albo ja będziemy musieli udowadniać, że twój program, moja strona internetowa nie jest czymś zakazanym, to już jest zaprzeczenie tej cywilizacji, dlatego że w normalnym porządku prawa to nam się powinno postawić zarzut i dowieść prawdziwości tego zarzutu, a nie my będziemy musieli udowadniać, że jesteśmy niewinni i nic złego nie robimy. Więc konkludując, <laughs> być może polskie społeczeństwo jest już tak bierne, że naprawdę potrzebuje nad sobą pewnego bata, żeby się obudzić. No z drugiej strony mam nadzieję, że nie będzie, nie będzie takiej potrzeby, także jednak jesteśmy w stanie się jeszcze zorganizować, wykrzesać i, i wykrzesać tą energię i zablokować pewne zmiany, tak? I, i uda się obronić wartość wolności słowa. Ja w ogóle dziwię się lewej stronie, bo tam jak słuchałem wypowiedzi Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka i tego typu organizacjom, No, prosta sprawa, no przecież jeżeli wprowadzicie takie przepisy, a kiedyś, kiedyś się jakimś tam skrajnym zamordystom obcym wam ideologicznie uda władzę zyskać, no to przecież możecie skończyć tak samo, tak, że będziecie zbanowani z infosfery. Pomijam fakt, że niektóre z tych organizacji łamią polską konstytucję, łamią porządek prawny i rzeczywiście powinny zniknąć z polskiej infosfery. Niemniej jednak no to też powinna być taka, taka przestroga dla tych organizacji, tak? No właśnie, ale jakby też źródło pierwotne tego wszystkiego i, i tego jest to, że tkwimy w, w układzie zwanym Unia Europejska i te wszystkie prądy, które zniszczyły Europę i zniszczyły Unię Europejską, bo jeżeli na przykład widzimy to, co się dzieje w Wielkiej Brytanii, gdzie za post na Facebooku, ale nie jakiś radykalny, można dostać półtora roku albo dwa lata więzienia, no to u nas na początek jest zamknięcie strony <laughs> internetowej, ale czy zamknięcie kanału na, na jakimś tam kanału właśnie wideo, tak? Ale docelowo być może będą sankcje karne, tak? Bo, bo widzimy, że, że tak to, tak to ewoluuje.
No, wszystko przed nami. Będziemy się temu przyglądać. Bardzo Ci dziękuję za to zaangażowanie, które reprezentujesz swoimi działaniami, działaniami wasze, waszej fundacji Życie i Rodzina. Krzysztof Kasprzak był moim gościem w połączeniu internetowym. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję Piotrze, dziękuję widzom i działajmy.
Działajmy jak najbardziej. Dziękuję Państwu. Zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, udostępnienia, komentowania tego materiału, do podawania dalej. Zachęcam również do wsparcia. Proszę o postawienie kawy, ale również proszę o to, żeby wspierać nas w inny sposób. Bardzo potrzebujemy Waszej pomocy. Zachęcam do niej bardzo gorąco. W opisie materiału jest, jak można to zrobić. Dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnym programie. Do zobaczenia. Do widzenia.